Toyota, w tym wypadku RAV4, rocznik 2024. Na ostatnich social mediach zobaczyliśmy na YouTube pewien filmik prezentujący, jak są fachowo wykonane masy uszczelniające na łączeniach blach. I tam na tym filmiku, a zresztą zobaczcie sami, co było. No a tu możemy zobaczyć kolejną ciekawostkę. Słuchajcie, masy i mastyki kładzione przez Toyotę, gdy są <laughs> odparzone, to film, który prezentował, przedstawiał Wam taki wizerunek, jak wyciekająca wilgoć i woda podczas wydmuchiwania pod ciśnieniem profili zamkniętych, a tu w tym wypadku po prostu mastyki są odparzone i pod palcem odchodzą nam z samochodu. Dobrze, że klient zdecydował się na masy uszczelniające i tutaj rzeczywiście trzeba przyglądać się teraz tym modelom aut na te mastyki, bo może okazać się, że trzeba będzie nie tylko uzupełniać te masy, których nie ma na łączeniu blach, ale również usuwać i